Epilogue.
To jest szalona przejażdżka! Trzymajcie się skarpet! Pojedziemy wagonikiem przez opuszczoną kopalnię!
Hugo, czas już ruszać! Żeby uwolnić Hugolinę, nie możesz się pomylić ani razu. Uważaj na te psotne małpy! Nie pozwól im wejść do swojego wagonika, bo one są w zmowie ze Scyllą.
O tak, Scylla jest okropnie niebezpieczna.
Meanwhile.
A! O, rany, ale to... O! No, jak myślisz, ile razy oberwałem spadając po tych kamieniach, co? Czy twój telefon jest na korbkę?
Nice.
Oh shit. Here we go again.
No tak średnio bym powiedział, tak średnio.
Meanwhile.
A! O, rany, ale to... O! No, jak myślisz, ile razy oberwałem spadając po tych kamieniach, co? Pozostała ci ostatnia szansa. Weź się w garść.
Nice.
Oh shit. Here we go again.
No tak średnio bym powiedział, tak średnio.
Meanwhile.
A! O, rany, ale to... O! No, jak myślisz, ile razy oberwałem spadając po tych kamieniach, co? Znasz Scyllę? Właśnie nas dopadła.
Nice.
Oh shit. Here we go again.
No tak średnio bym powiedział, tak średnio.
The next day.